Witam wszystkich w kolejnym tutorialu. Dzisiaj nie będziemy modelować nic skomplikowanego. Poradnik przeznaczony jest głównie dla osób dopiero zaczynających zabawę z Cinemą, aczkolwiek myślę, że i starzy wyjadacze chętnie zobaczą, co przygotowałem. Tak więc zapraszam do oglądania. Zaczynamy od wybrania sfery. OK. I przechodzimy do trybu edycji. Przełączymy się na widok z góry. Troszeczkę sobie to powiększymy. Wybieramy tryb wieloboków i zaznaczamy jej górną ćwiartkę. Dobra. Z powrotem wskoczymy do widoku ogólnego. I tutaj widzę, że nie zaznaczył nam się jeden fragment. W tym celu wciskamy klawisz Shift i zaznaczamy ponownie wybrany fragment. Kontynuujemy zaznaczanie kolejnych części, pamiętając o wciśniętym klawiszu Shift. Teraz wybieramy opcję Odwróć i wciskamy klawisz Backspace, co spowoduje, że zaznaczona część zostanie usunięta. Teraz wybieramy Hypera, wrzucamy pod niego nasz element. Tak. I mając zaznaczonego tego Hypera, ponownie przechodzimy w tryb edycji i utworzył nam się jeden edytowalny obiekt. Teraz wybieramy opcję Zaznacz wszystko i prawym klawiszem myszki wywołujemy menu kontekstowe, z którego wybieramy Ekstruduj. Dajemy ptaszka przy opcji Twórz zakończenia i wysuwamy nasz obiekt do góry. Teraz naszą ćwiartkę wrócimy pod klonera. Wybieramy tryb radialny. OK. Osie X, Z. Promień tymczasowo ustawimy na zero. Ilość zostawimy na pięć. W zakładce transformacje w tym miejscu wpiszemy minus pięćdziesiąt. Dobra, stworzyliśmy takiego potworka. Teraz ustawimy jeszcze promień w opcjach klonera. Ja tutaj zrobię tak, aby poszczególne elementy nachodziły na siebie mniej więcej w połowie. Dobra. Od razu dodamy podłoże i wyrównamy pod względem naszego obiektu.
Utworzymy materiał tymczasowy. Tak, kolor ustawimy na biały. Odbicie dwadzieścia procent. Przeźroczystość. Tutaj refrakcja półtorej. Jasność trzydzieści procent. OK. Nałożymy go na obiekt. Szybki podgląd. Dobra. I jeszcze nałożymy go na podłoże. Teraz dodamy sferę, którą nieco zmniejszymy i dopasujemy do wcześniej utworzonych elementów. Dobra. Na koniec nałożymy jeszcze na nią nasz materiał i zobaczymy, jak to wszystko będzie się prezentowało. Teraz to wszystko sobie zgrupujemy. W tym celu utworzymy obiekt zerowy i wrzucimy pod niego kolejno sferę oraz nasz cloner. Zminimalizujemy go i zmienimy nazwę na coś fantazyjnego. I teraz z wciśniętym klawiszem kontrol przesuwamy obiekt ball w dół, co spowoduje, że go skopiujemy. Ponownie wybieramy cloner, wrzucamy pod niego nasz skopiowany obiekt i teraz wybieramy tryb radialny, osie X, Z, tam jeszcze zwiększamy tylko ilość do sześciu. Promień powiedzmy ustawimy sobie, o, mniej więcej niech będzie taki. Od razu dodamy płaszczyznę, uniesiemy ją ku górze i stworzymy jeszcze materiał, luminescencję. Ustawimy ją na dwieście procent i oczywiście ten materiał wrzucimy, nałożymy na naszą płaszczyznę. OK. Wszystko sobie nieco wykadrujemy i teraz zajmiemy się głównymi materiałami. Teraz tak, zaczniemy od koloru. Wybieramy gradient. Zmienimy tutaj kolory czerwony oraz żółty.
Tryb dwa D radialny, turbulencja sto procent, oktawy dwie, skala sto procent. Teraz tak, luminescencja, kolor czerwony, jasność, powiedzmy damy sobie sto pięćdziesiąt, w odbiciach dwadzieścia procent. No i to w sumie wszystko. Dobra, i teraz to sobie nałożymy na naszą środkową kulę. Dobra. Teraz zajmiemy się kolejnym materiałem. Kolor ustawimy na, powiedzmy, o taki, dobra, damy żółty. Nie będziemy kombinować. Jasność zmniejszymy do dwudziestu. Przejdziemy do przeźroczystości. Tutaj ustawimy kolor również żółty. Jasność osiemdziesiąt pięć procent. Refrakcja półtorej i Fresnel pięćdziesiąt procent. Dobra. Teraz przejdziemy to sobie do zakładki odbicia i tutaj ustawimy oczywiście kolor żółty. Tak, to sobie włączymy. Jasność ustawimy na dwadzieścia procent. I jeszcze wejdziemy w tą zakładkę. Ustawienia oczywiście plastik i kolejno czterdzieści pięć, pięćdziesiąt i minus pięć. Takie parametry sobie wprowadzimy. Dobrze. Teraz sobie porozwijamy nasze drzewko i poszukamy miejsca, gdzie tutaj wrzucić nasze materiały. Tak, dobrze, jedno, jedno już trafiłem. Teraz sobie skopiujemy nasz materiał, kontrol i w prawo. Tak, i wszystkie ustawienia pozostawimy bez zmian, dokonamy jedynie wyboru innego koloru. Tym razem postawimy na kolor zielony. Tak więc w tych wszystkich miejscach sobie go poustawiamy. Dobra, teraz trzeba tylko znaleźć obiekty, gdzie to wkleić. Tak, tu nie. Tu też nie. Rozwiniemy to jeszcze. Tak, tutaj. I jeszcze wypadałoby wypełnić tę kulę również kolorem zielonym. Dobrze. Jest ok. No i oczywiście nie możemy zapomnieć o podłożu.
Szybki podgląd. No i stworzyliśmy coś abstrakcyjnego i do tego całkiem fajnie wyglądającego. Warto jeszcze poeksperymentować ze światłem, może z dodatkowymi płaszczyznami, aby powstało więcej odbić, kolorów. Wiecie zresztą dokładnie, o co chodzi. Teraz przejdziemy do ustawień rendera. Rozdzielczość w moim przypadku to tysiąc dziewięćset dwadzieścia razy tysiąc osiemdziesiąt. Zapis to format P N G. Tutaj mamy miejsce zapisu naszego pliku. Wygładzanie oczywiście ustawimy najlepsze. Dodamy jeszcze efekty artykulacja otoczenia. Tutaj jedynie zmienimy kontrast na dziesięć procent i dodamy jeszcze globalną iluminację. No i w sumie to wszystko. Teraz klikamy na ten guziczek i po mniej więcej sześciu godzinach ukaże się nam efekt naszej pracy. W tym poradniku to już wszystko. Ja Wam dziękuję za oglądanie, lajkowanie, subskrybowanie oraz komentowanie i zapraszam na kolejne poradniki. Trzymajcie się.